Siema, siema, witam wszystkich. Słuchajcie, postanowiłem do swojego nawadniania potreningowego nadać troszeczkę nutki demonizmu, bym tak powiedział, dlatego zaopatrzyłem się u internetowego Chińczyka takie oto cudeńko. Nazywałem to kufel niebanalny. W środku jest, nie wiem, czy jest aluminiowy, czy ocynk, czy jakaś inna nierdzewka. W każdym razie bardzo mnie się podoba. Kosztowało mnie to niestety Chrobrego i Kazimierza z portfela. Troszeczkę pieni się przy nalewaniu, ale tragedii nie ma. Pije się z tego wyśmienicie, aczkolwiek muszę przyznać, że lekko metalizowany smak jest, pozostaje. Nie wiem, czy to da się potem zniwelować w jakiś sposób. Aczkolwiek tak, czyste inferno. W każdym razie polecam wszystkim srogie nawadnianie. Oczywiście po treningu. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko. Ave!